W lesie szukamy ciszy i pozornie rzeczywiście można ją tu odnaleźć, ale jeśli dobrze się wsłuchać, las jest pełen dźwięków i to tych najpiękniejszych. My dziś w programie zamierzamy ich odszukać. Czy będą to dźwięki natury? Zapraszam na program.
Szum drzew, odgłosy zwierząt, śpiew ptaków. W lesie można usłyszeć naprawdę wiele dźwięków, jest tylko jeden warunek. Do tego trzeba absolutnej ciszy, a wtedy te dźwięki koją, wprowadzają w dobry nastrój. Dźwięki lasu bywają też inspiracją i człowiek bardzo chętnie je naśladuje. A muzycy z Reprezentacyjnej Orkiestry Lasów Państwowych robią to bezbłędnie już od 50 lat.
Nie ma orkiestry bez dyrygenta. Kto zaraził pana pasją do muzyki?
Właściwie to u mnie takie tradycje rodzinne są już od wieków. Muszę Państwu powiedzieć, że nawet młodzież o tym nie wie. Mój dziadek był organistą kościelnym. W nadleśnictwie Żołędowo pod Bydgoszczą. Mój ojciec z kolei chodził do szkoły muzycznej w Bydgoszczy, grał na klarnecie, ale jak to było po wojnie, to wiadomo, to różne koleje losu, przestał, ale zaraził mnie tym bardzo i zaczynałem od akordeonu. Grałem na akordeonie i pamiętam, jak kończyłem 8. klasę szkoły podstawowej i moi rodzice poszli na spacer do miasta i się okazało, że był festiwal orkiestr dętych i grały różne orkiestry i ojciec mówi tak: Mirek, byś ty słyszał tą orkiestrę z Bydgoszczy.
Jak ona grała?
A ja mówię, co tam ojciec gadasz, bo to nie jest, mnie to nie interesuje. No i poszedłem do elektronika Pod koniec września ślubowanie klas pierwszych zagrała orkiestra z elektronika i już wiedziałem, że elektronikiem nie będę. Koniec. Kropka. I zostałem, i tylko muzyka się dla mnie liczyła.
A czy tutaj wśród tych muzyków widzi Pan takich, którzy leśnikami już na pewno nie zostaną, bo pójdą tą drogą muzyczną?
Tak, no mam takich paru. Zresztą tak jak mnie wypaczono życiorys w technikum, tak i ja przyczyniłem się do tego, że jest parę osób, które mimo że już nawet poszły na studia leśne, pracują w lesie, ale stwierdzili, że to nie jest jednak to. Siedzi tu w orkiestrze i tak bardzo by mi zależało, żeby przejął po mnie tą schedę i kontynuował to nasze wspólne muzykowanie, bo uważam, że ta młodzież jest warta tego, żeby się nią zaopiekować i zaproponować jej zupełnie inne formy spędzania wolnego czasu, bo przede wszystkim to musi sprawiać przyjemność.
Jedni idą muzyką, ale jednak mamy tutaj przyszłych leśników albo już też leśników. Da się takie pasje dwie pogodzić, i leśnictwo, i muzykę.
Oczywiście, tym bardziej, że jak oni przychodzą do szkoły, niektórzy z nich przyszli do szkoły z tradycjami leśnymi, bo w dużej mierze uczniowie naszej szkoły to z pokolenia na pokolenie przychodzą, mają być w pierwszej kolejności leśnikami i są leśnikami, ale wiedzą, że jest orkiestra w naszej szkole i zapisują się. Mamy w nadleśnictwie Tuchola, Woziwoda, Żołędowo, Bydgoszcz. To są leśnicy, którzy przyjeżdżają do Tucholi na próbę. Także moim marzeniem jest, żeby tych leśników było jak najwięcej, żeby to była orkiestra bardziej środowiskowa, gdzie tym bardziej sam tytuł zobowiązuje, Orkiestra Reprezentacyjna Lasów Państwowych. No ja sobie tak właśnie to wyobrażałem, że i młodzież, i leśnicy. Ci starsi, no to wiadomo, to jest filar orkiestry, to jest ta siła. Dają przykład tym młodym ludziom, jak można grać, jak można spędzać swój czas wolny, że nie tylko smartfony i komputery, że jest jeszcze tak zwany świat w realu.
Gdzie gracie? Jakie imprezy uświetniacie? Czy tylko leśne?
W zdecydowanej większości gramy na uroczystościach i imprezach leśnych organizowanych przez regionalne dyrekcje, przez generalną dyrekcję, przez nadleśnictwa.
To, co gracie, są jakieś takie standardy, które zawsze się muszą pojawić?
Tak, ale weźmy pod uwagę to, że to jest młodzież szkolna, czyli to jest taka orkiestra młodzieżowa, ale mamy to szczęście, że jesteśmy Orkiestrą Lasów Państwowych, a to zobowiązuje do tego, że musimy mieć w repertuarze, musimy, chcemy, możemy mieć w repertuarze utwory o tematyce leśnej.
Inspiruje się pan lasem, dobierając repertuar?
Znaczy ja bardziej do lasu jadę, żeby się wyciszyć. To mnie bardziej odpowiada.
Ale co pan słyszy w tym lesie, jak już pan jest i próbuje się wyciszyć?
Jadąc tam do lasu, to w szczególności bardzo mi odpowiada ta swoboda, cisza, spokój, śpiew. Nie ma tego jazgotu, nie ma hałasu. I ja wtedy przyjeżdżam zupełnie taki wyczyszczony na próbę. I wracając do tego repertuaru, który ja mówię, to mamy takie utwory, które w zasadzie jedyna orkiestra w Polsce, która ma utwory o tematyce leśnej, no bo jest takie zapotrzebowanie. 30% repertuaru to są głównie utwory o tematyce leśnej. Później oczywiście utwory muzyki rozrywkowej, nieco klasyki, czyli z wszystkiego to po trochu.
Bo równowaga musi być, tak jak w lesie, tak i w orkiestrowym repertuarze. Żeby jednak dobrze zabrzmieć, potrzeba wielu godzin treningu.
Ojej, no to tak, nie, to było takie, chciałabym, ale się boję. Pokaż mu, jak wygląda jedynka i trójka. I potem jest jeszcze jedna trójka. Jeszcze raz, uwaga. No, 3, 4. I. Co mi tam zostało?
Ale potrzeba przede wszystkim pasji.
Pola, czy ty już miałaś jakieś doświadczenie muzyczne, zanim zaczęłaś grać w orkiestrze?
Nie, jak zaczynałam, to tak naprawdę gdzieś tam zawsze ta muzyka była w moim sercu, gdzieś tam zawsze mi towarzyszyła, ale gdzieś tam ta pasja właśnie, że tak powiem, zaszczepiła się we mnie właśnie tutaj w tym miejscu w orkiestrze po dołączeniu.
I w szkole?
I w szkole, tak, dokładnie.
A masz w rodzinie muzyków albo tradycje leśne?
Tak naprawdę jestem pierwsza. Nie mam ani leśników, ani muzyków w rodzinie. Jesteśmy taką rodziną, bardzo lubimy muzykę, jeździć na jakieś różne koncerty. To zawsze było u nas, dlatego gdzieś tam właśnie zawsze się tym interesowałam, ale żeby tak w tym kierunku ktoś poszedł, to nie.
Ty postanowiłaś przetrzeć szlaki muzyczno-szkolne.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Jestem pierwsza w rodzinie jako leśnik. Też tak naprawdę przez orkiestrę wybrałam ten kierunek, ponieważ jak przyszłam tutaj w piątej klasie podstawówki, nie spodziewałam się, że w ogóle pójdę tym torem, ale gdzieś tam w międzyczasie Ta pasja gdzieś przyszła i właśnie dzięki orkiestrze odkryłam w ogóle to w sobie.
A czy muzyka pomaga Tobie i w nauce, i jak to sobie wyobrażasz, tą przyszłą pracę? Będzie pomagała też? Będziesz takim muzykalnym leśnikiem?
Tak, myślę, że tak. Myślę, że ta muzyka właśnie pomaga gdzieś znaleźć taki spokój w sobie. Jednak jest to takie cudowne coś, żeby się wyciszyć, żeby gdzieś tam znaleźć ten spokój i na pewno pomaga w życiu codziennym.
A co lubisz grać?
Co lubię grać?
Najbardziej.
Najbardziej, szczerze powiedziawszy, lubię grać te kawałki rozrywkowe, co mamy w repertuarze, bo pomimo tego, że mamy w repertuarze bardzo dużo kawałków leśnych, no to jednak mamy też kawałki rozrywkowe. Myślę, że to jest gdzieś takie moje ulubione.
I szkoła, i muzyka, ciągłe próby, to wszystko wymaga dyscypliny. Czy właśnie ta orkiestra nauczyła Cię tej dyscypliny?
Myślę, że zdecydowanie. No, jest to rzecz jednak nie dla wszystkich. Trzeba być cierpliwym, zdeterminowanym i gdzieś przez te wszystkie lata, jak tu jestem, myślę, że nabyłam to i nauczyłam się takiej cierpliwości, wytrwałości, no bo na pewno jest to bardzo potrzebne.
I bywa, że muzyka jest pierwszym krokiem do tego, by pokochać pracę leśnika, a bywa i odwrotnie.
Jak zaczęła się Twoja przygoda z orkiestrą?
Moja przygoda z orkiestrą zaczęła się tak naprawdę przypadkiem, ponieważ moja siostra grała w zespole, w którym grał całkowicie niezwiązanym z orkiestrą, to znaczy związany perkusistą. Perkusista grał w tym zespole i ten perkusista mnie zaraził tym poczuciem rytmu. I bardzo chciałem się nauczyć grać na perkusji właśnie. Przyszedłem tutaj bardzo zestresowany, cały trzęsący się. Przyszedłem i zapytałem naszego maestro, czy mógłbym się zacząć uczyć gry na perkusji. A on powiedział nie, ale na saksofonie byś się mógł nauczyć. <laughs> I tak naprawdę ta historia się zaczęła, trwa już 9. rok.
Inspirujesz się lasem, odgłosami lasu? Szukasz tam muzyki?
Ja osobiście na co dzień słucham tak naprawdę jazzu i o dziwo to jest nie do końca dobre porównanie, aczkolwiek las mi trochę przypomina ten jazz.
A muzyka pomaga w pracy leśnika, bo Ty już pracujesz.
Tak, oczywiście. Pracuję w Nadleśnictwie Żołędowo, zaraz pod Bydgoszczą.
I tak, pomaga bardzo. I ta muzyka leśna pomaga w stresujących chwilach i odwrotnie, w stresujących chwilach w lesie pomaga ta muzyka nasza, ludzka muzyka, właśnie jazz czy muzyka klasyczna, którą też bardzo lubię.
No ale z saksofonem nie chodzisz do lasu, czy jednak chodzisz?
Nie, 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 z saksofonem jeszcze mi się nie zdarzyło, chociaż no z orkiestrą oczywiście w lesie też graliśmy koncerty, więc poniekąd chodzę. <laughs>
Czy próby w orkiestrze nie odciągają cię od tego lasu? Da się połączyć takie dwie pasje, które jednak no, wciągają i pochłaniają.
Znaczy, domyślam się, że tak, domyślam się, że u wielu ludzi nie byłoby problemem połączyć te pasje i mamy kolegów, którzy łączą te pasje i nie mają z tym problemu. Aczkolwiek u mnie jest pewien zgrzyt, ponieważ moim marzeniem jest tak naprawdę zastąpić naszego kapelmistrza tutaj. I nawet jestem już nawet na studiach muzycznych, więc troszeczkę od tego lasu już odbiegam, ale nadal tak naprawdę ewentualne zostanie dyrygentem Reprezentacyjnej Orkiestry Lasów Państwowych jest przecież połączeniem tych pasji. Pasji do muzyki, pasji do lasów. No te lasy jednak zostają w człowieku. Nawet jeżeli człowiek z lasu wyjdzie, to las człowieka raczej nigdy.
A marzenia, czy muzyczne, czy leśne, są przecież po to, żeby je spełniać.
Leśnik to człowiek orkiestra. Potrafi wyhodować las i o niego zadbać. A ci potrafią też zagrać.